No dobra, może tą akurat rozwiążesz, bo ona jest dość prosta i pewnie dlatego też kliknąłeś na ten film. Ale nie o to chodzi. W miarę tego, jak będę tłumaczył, o co mi dokładnie chodzi, to postaraj się faktycznie rozwiązać tą łamigłówkę, czyli tak jak na miniaturze, masz wypełnić tą lukę byle jaką literą, tylko nie E. No i żeby to słowo miało jakikolwiek sens. Nie wiem jak ty, ale ja już przez kilka lat zacząłem zauważać, że mam taką tendencję do tego, żeby główkować się nad jakimś problemem przez kilka godzin, może nawet kilka dni, aż w końcu stwierdzam, że a pierdolę, to nie wiem. Potem normalnie robię sobie jedzenie, idę na siłownię, pracuję i nagle bum, wpadło mi rozwiązanie do głowy. Ale dlaczego tak się dzieje? Z tego, co się dowiedziałem, odpowiada za to inkubacja i dowiedziałem się tego z tej oto książki. Tą książkę dostałem w 2015 roku i dopiero teraz ją zacząłem czytać. Niemniej jednak z niej się dowiedziałem, że istnieje coś takiego jak inkubacja, czyli w dużym uproszczeniu taki podświadomy proces, co jak sama nazwa wskazuje, my nie mamy w ogóle pojęcia, że to się dzieje, rozwiązywania problemów. I ten cały proces dzieli się na 4 etapy. Kilka godzin albo kilka dni. No i to jest ten najcięższy etap, bo wtedy z całych sił próbujemy rozwiązać ten problem, który na pierwszy rzut oka jest przecież trywialny. Więc siedzimy i myślimy, i próbujemy, i nie wychodzi, i próbujemy jeszcze raz, i tak w kółko. I ten proces, no, w zależności od tego, jaki ten problem jest skomplikowany, no to faktycznie może trwać kilka godzin albo kilka dni. Ale jeżeli go nie rozwiążemy, wtedy następuje drugi etap. I z tego, co się dowiedziałem, to fancy słowo inkubacja po prostu znaczy nieświadome przetwarzanie problemów. No i to jest dokładnie to, ale co ciekawe, to no jak już wcześniej wspominałem, to jest podświadomy proces. Ale to, co jest ciekawsze od tego, że to jest totalnie podświadomy proces, jest to, że wszystkie informacje, które zgromadziliśmy przez nasze życie, to mózg szuka w tych informacjach czegoś, co by nam pozwoliło rozwiązać ten problem. Nieźle, nie? To jest taki moment aha, w sensie znalezienia rozwiązania. Na pewno miałeś już taki moment w swoim życiu i wiesz, jak przyjemne jest to uczucie. No i mimo, że po tym trzecim etapie już praktycznie jesteśmy pewni, że to rozwiązanie jest prawidłowe, to tak czy siak potrzebujemy tego ostatniego etapu, żeby zweryfikować, czy to faktycznie jest prawidłowe rozwiązanie. Więc następnym razem, jak będziesz próbował rozwiązać jakieś zadanie, jakiś problem, nie wiem, w pracy, w szkole, na studiach, albo będziesz próbował sobie przypomnieć, gdzie zostawiłeś te klucze albo telefon, zajmij się czymś innym. Idź spać i chyba dlatego mówi się, że musimy się z tym przespać, jeżeli mamy jakąś ciężką decyzję do podjęcia. Albo idź na spacer, idź na siłownię, nie wiem, pooglądaj jakiś fajny serial, Squid Games wyszło, nie, więc no, Jak nie oglądałeś, to możesz to akurat obejrzeć. No oczywiście niestety nie wiemy, ile trwa taki proces inkubacji. Czy to właśnie pół godziny, godzina, jeden dzień. Wiemy tylko, że on się dzieje. I nie możemy tego zauważyć, bo to jest ten podświadomy proces, czyli on gdzieś tam się po prostu dzieje. No i musimy czekać na to magiczne rozwiązanie. Mam nadzieję, że to pomogło. Jeżeli Cię interesuje ten temat, bo mnie cholernie interesuje ten temat, to mi napisz w komentarzu i ja jeszcze zgłębię cały ten temat. Temat. Przepraszam, bo on jest dosyć długi i chętnie nagram jeszcze kilka filmów, bo zostało tam trochę ciekawostek, których dzisiaj nie poruszyłem, bo tylko chciałem zobaczyć, czy Ciebie też interesuje ten temat tak samo jak mnie. Jeżeli tak, napisz mi i widzimy się w następnym.
8 minutes ABS workout.